Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Katarzyna Starczowska i z przyjemnością zostanę Twoją osobistą wizażystką. Kosmetyki, których używam, możesz znaleźć u mnie na stronie Mary Kay Kasia Starczowska, jak również możesz zamówić je bezpośrednio u mnie. Dzisiaj będzie lekcja z makijażu, z konturowania skóry dojrzałej. Moja skóra jest naprawdę dojrzała, więc szczerze polecam, konturowanie się naprawdę przyda. Często kobiety boją się konturowania, bo myślą, że nie wiedzą, jak używać produktów. Chętnie w osobistej lekcji, gdzie zaprosisz mnie do indywidualnego kontaktu, pokażę Ci, jak na Twojej skórze możesz zrobić wyjątkowo piękne rzeczy. Możemy się spotkać również osobiście, możemy się spotkać online. Wybór należy do Ciebie, jaką formę kontaktu sobie lubisz, ale na sam początek będę potrzebowała troszeczkę informacji na temat Twoich preferencji. Czego dzisiaj używać będę? Będę używała rozświetlacza, będę używała korektora, będę używała podkładu i oczywiście produktów do konturowania skóry. Oprócz tego, że jestem wizażystką i uczę kobiety, jak pięknie wyglądać, buduję też zespoły kobiet, doradców piękna. Jeżeli masz ochotę zmienić może swoją branżę albo bardziej się udoskonalić, być może też kochasz kosmetyki i lubisz luksusowe kosmetyki, ja Ciebie zapraszam do mojego zespołu. Również rozwijam dyrektorów sprzedaży. Jeśli nie masz swojego doradcy, zapraszam Cię do kontaktu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli razem poprowadzimy rozwój siebie i rozwój innych kobiet. Zaczynamy lekcję z makijażu, z konturowania najpierw. Tutaj jest moja szuflada, w której tak naprawdę mam wszystko i sobie wyciągam kosmetyki, których właściwie potrzebuję. Przede mną też lustereczko, no niestety w tym wieku <laughs> trzeba mieć lustereczko dosyć powiększające, więc potrzebujemy się ratować. Na sam początek użyję bazy pod podkład, nie pod podkład, tylko dzisiaj nie będę używała pod podkład, tylko dzisiaj bazę na powieki, dlatego że kolejna lekcja będzie lekcją makijażu, więc potrzebuję bazę pod cienie, dlatego żeby dobrze zakryć wszystko, co tutaj potrzebuję i żeby mi się to pięknie trzymało, dlatego że potrzebuję, żeby mój makijaż był do wieczoru dosyć długo i on dzisiaj będzie się utrzymywał tyle, ile ja potrzebuję chcieć, żeby był na skórze. Ok, pierwszą rzeczą, jaką potrzebujemy zrobić dla naszych skór, to jest rozświetlenie. Ja używam korektora rozświetlającego, który świetnie działa na odbijanie tak zwanego światła i pięknie zakrywa wszystkie niepotrzebne kolory na mojej skórze. Musimy pamiętać, że przebarwienia i ciemne strefy naszej skóry bardzo nam dodają lat. No w naszym wieku, mówię tutaj 40 i 50 i jeszcze wyżej, potrzebujemy więcej tego korektora, tak? Więc oczywiście pod oczami bardzo dużo, muszę sobie przybliżyć lustereczko, pod oczami bardzo dużo precyzyjnie sobie nakładamy piękną, taką bardzo fajną taką szpatułeczką, którą sobie nakładamy blisko oka. Tak, oczywiście ja noszę okulary, więc w miejscu okularów zrobiły mi się już takie odbicia. Oprócz tego, że używam kosmetyków do pielęgnacji, tak żeby moja skóra wyglądała bardzo ładnie, o których będą lekcje na pewno też, krok po kroku, czego używam. Jeżeli nie wiesz za bardzo, co używać dla swojej skóry, napisz do mnie w komentarzu, napisz do mnie na priv. Chętnie Ci podpowiem, co możesz używać. Sama możesz sobie też kupować kosmetyki bezpośrednio w firmie. Potrzebujesz tylko mieć rekomendacje. Ja Ci oczywiście takich udzielę, jeżeli będzie taka potrzeba, będziesz sobie mogła kupować sama kosmetyki w firmie. Tylko do mnie napisz, porozmawiamy. I teraz dziewczyny, korektor mój roztarłam. Dlaczego ja to robię pędzelkiem? Dlatego, że kocham pędzelki, bo pięknie, równomiernie rozprowadzają każdy produkt. Nie mam gdzieś więcej, nie mam gdzieś mniej, a w miejsce, gdzie po prostu je nakładam i potem je rozcieram, one się super, zobaczcie, rozprowadzają. Nie trzeba zbyt wiele, nie wiadomo jakich umiejętności, po prostu mój trójkąt młodości, o który musimy dbać, każda ma ten trójkąt młodości, musimy dbać o to, żeby on się rozświetlił, żeby wyglądał rozświetlająco. Teraz sobie nałożę podkład. Podkład serii 3D, dlatego że potrzebuję, żeby podkład dobrze pracował na mojej skórze. Tak samo na pędzelek nakładam sobie produkt i równomiernie rozcieram po całej twarzy. Lubię te podkłady, dlatego że one wyglądają jak naprawdę druga skóra. Lubię te podkłady za to, że też inteligentnie dobiera się kolor do naszej skóry. Zobaczcie, w ogóle nie widać odcięcia szyi i twarzy. Tak powinien być dobrze dobrany podkład. Jak masz problem z doborem podkładu, proszę Cię, napisz do mnie wyślę Ci kilka próbeczek kolorów. Oczywiście też z pielęgnacją wysyłam tak zwane beauty boxy, gdzie kobiety sobie mogą dobrać pielęgnację, to znaczy ja dobieram pielęgnację, żeby sobie mogły poużywać, potestować i ewentualnie potem można sobie, możemy sobie dobierać to, co potrzebujemy. I jeśli masz ochotę, możesz sobie sama robić zakupy albo bezpośrednio w firmie, albo u mnie. Napisz do mnie, ja Ciebie pokieruję. Mój numer telefonu 505 082 099. Najlepiej napisz SMS, dlatego że czasem nie mam czasu odbierać telefonu i po prostu napisz SMS, prosisz o kontakt w sprawie na przykład doboru podkładów. Będzie mi łatwiej. I teraz to wszystko mi się pięknie wchłonęło w moją skórę. Dojrzała skóra potrzebuje dosyć sporo nawilżenia, więc ja moją skórę wcześniej mocno nawilżyłam, mocno ją porządnie wypielęgnowałam, dużo dałam maseczek, dużo dałam serum, kremów i teraz mój podkład po prostu idealnie się wchłonął. I teraz przechodzimy do konturowania.
Taka dzisiaj właśnie lekcja. Więc do mojego konturowania użyję sobie bronzerka, rozświetlacza i różu. Tymi trzema kolorami zrobię konturowanie twarzy. Oczywiście pierwsze musisz sobie określić, jaki jest Twój rodzaj owalu twarzy. Tak? Jeżeli masz okrągłą, Twój owal, Twoje korygowanie twarzy będzie inne, jeżeli masz kwadratową inne, jeżeli trójkątną inne. Jeżeli masz podobną do mojej, to robisz ze mną warsztaty tak, jak ja teraz tutaj robię. Jeżeli masz inną, napisz do mnie, ja Ci pomogę, co zrobić, żeby ta Twoja skóra, ta Twoja twarz wyglądała pięknie, owalnie i żebyś sama podziwiała siebie, jak sobie zrobiłaś makijaż. Pierwsze, oczywiście do tego potrzebuję też odpowiedniego profesjonalnego pędzelka. To jest też pędzelek wszystkich, to jest też pędzelek z Mary Kay. Wszystkich produktów, które używam, to są produkty z Mary Kay. Ja je kocham, dlatego że mam do nich zaufanie, nigdy mnie nie zawiedli i mogę robić z nimi naprawdę cuda. Więc na samym początku robię sobie wcięcie bronzerkiem. Zobacz. Wcięcie. Zaczynam od tego miękkiego ucha w kierunku ust, tak? Nie dojeżdżam do końca, po prostu delikatnie sobie rozcieram tak, żeby było widać tak zwany ciemny kolor i wgłębienie. My musimy wiedzieć, że ciemne kolory chowają się do tyłu, więc musimy sobie zrobić takie wcięcie. Ok? Dobrze. Teraz warto jest, u dojrzałych kobiet bardzo często, co nie lubimy, pojawiają się tak zwane chomiczki, więc my te chomiczki musimy też chować. Tak jak powiedziałam, ciemne nam cofa, więc ciemnym sobie cofamy chomiczki. Oczywiście druga broda, którą nie lubię, też ją muszę chować, więc ciemnym chowamy. Tak, rozcieramy, żeby nie było takich plam. Niewielką ilość po prostu rozcieramy. I teraz patrzymy sobie na nasze czoło, jak to wygląda. Moje czoło jest dosyć kwadratowe, więc żeby było owalne, muszę sobie w tym miejscu zrobić ciemnym kolorem. Ty popatrz dokładnie, jeżeli nie wiesz, gdzie bronzer nałożyć w okolicach czoła, napisz proszę Cię do mnie. Tak, i teraz druga część mojego, tuż przy samych włosach, przy krawędzi włosów właśnie sobie robię wcięcie. Widzisz? Teraz patrząc na mnie, nie widać tego dużego czoła, dlatego że brąz właśnie chowa się. Robimy wcięcie i tutaj moje chomiczki też nie są widoczne. Taki sekret teraz, taką zdradzę Wam tajemnicę, że resztę bronzerka, którego mam na moim pędzlu, wcieram sobie w szyję.
Żeby wyglądało tak, jakby padało na mnie słońce. I też tutaj, żeby nie było takiego sztucznego odcięcia skóry. Widzisz, wygląda moja skóra, jakby była świeżo po opalaniu. Teraz jeden z najlepszych produktów, z najbardziej ukochanych produktów, który lubię, to jest właśnie rozświetlacz. Jak widać, jego tutaj bardzo dużo używam, bo używam go też do oczów, używam go też na moją skórę wszędzie. Ja go dosyć sporo sobie daję na pędzelek, oczywiście szczepię nadmiar teraz i będę sobie rozświetlała skórę. W którym miejscu rozświetlam twarz? Na górnej kości policzkowej. Czubek nosa, jeżeli mamy mały nosek, to jak najbardziej czubek nosa bardzo delikatnie. Tutaj łuk kupidyna, dlatego że potrzebujemy, żeby nam potem usta ładnie wyglądały. Część z nas jeszcze robi sobie makijaż oka tym, ale dzisiaj nie będę pokazywała makijażu oka, tylko po prostu rozświetlenie twarzy. Zobacz, nakładam sobie rozświetlacz i moja skóra automatycznie robi się pięknie rozświetlona. To dodaje młodzieńczości, to dodaje blasku, to dodaje bardzo świeżego wyglądu. Polecam te rozświetlacze. Każda z osób, która dzisiaj tutaj po tym live'ie, po tym nagraniu udostępni 5 osobom nagranie i powiadomi mnie w informacji pod tym postem, kogo dodała do warsztatów naszych piękna, otrzyma ode mnie ten rozświetlacz. Ja go po prostu kocham i w prezencie otrzymasz ode mnie rozświetlacz. Koniec noska, czubeczek noska. Oczywiście te osoby nie mogą mieć już doradców swoich piękna, zwłaszcza z Mary Kay, dlatego że nie wchodzimy sobie w drogę. I łuk kupidyna, który rozświetlam po to, żeby potem sobie swoje usta powiększyć. Ok, zrobione, czyli mamy bronzerek i rozświetlacz. I teraz potrzebujemy między to włożyć róż, kolor różu. Oczywiście ja sobie dam takie z drobinkami, ja lubię rzeczy, które się świecą i tym samym pędzelkiem środkowym, tak jak tutaj, wcieram sobie w kość policzkową. Po prostu blenduję na mojej skórze. Widzisz? Znowu nabieram i znowu sobie wcieram. Te kosmetyki będą mi siedziały na mojej skórze do wieczora, dopóki ich po prostu nie zmyję. Będą wyglądały świeżo, bardzo ładnie. To są drobinki minerałów, to są mineralne produkty, które pięknie się wtapiają w moją skórę. Nie muszę się martwić, że mi zrobią jakąś szkodę. Wręcz przeciwnie, dodatkowo absorbują sebum, skóra się nie świeci i wygląda naprawdę dobrze. Jeżeli będę jeszcze na to potrzebowała, na koniec makijażu oprószę wszystko sobie pudrem transparentnym po to, żeby ta skóra wyglądała naprawdę świeżo i naprawdę delikatnie. Bardzo proszę o udostępnienie tego live'u, bardzo proszę o kontakt. Jeżeli nie masz swojego doradcy piękna, zapraszam Cię do kontaktu.
Zapraszam Cię na Facebook, zapraszam Cię na YouTube, zapraszam Cię na LinkedIn i do kontaktu ze mną, do kontaktu w moich zabawach kosmetycznych, zwłaszcza te dojrzałe panie, dlatego że ja lubię pracować z kobietami, które wiedzą, co chcą. Zapraszam Cię serdecznie i bardzo dziękuję za tą lekcję.